Powracamy do rozpatrzenia punktu 16 porządku dziennego. Jest to sprawozdanie Komisji Regulaminowej, Spraw Poselskich i Immunitetowych w sprawie wniosku Prokuratora Krajowego z dnia 28 maja 2024 roku o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej pana posła Michała Piotra Wosia. Szanowny panie pośle, artykuł 133. Ale proszę nie krzyczeć, proszę nie krzyczeć. Mamy niestety bardzo jasną wykładnię regulaminu w tej sprawie. Miał pan możliwość, nie przeprowadza się dyskusji nad tym. Nie przeprowadza się dyskusji nad tym wnioskiem. Dyskusja została, nie panie pośle, dlatego że ta sprawa została wczoraj dyskutowana. Rozumiem, ale ja nie dopuszczam tego wniosku. Będziemy głosować ten wniosek, panie pośle, w tej chwili. Dyskusja na ten temat się odbyła. Dyskusja na ten temat się odbyła. Nie przeprowadzamy dyskusji w tej sprawie.
Ja złożyłem wniosek do pana marszałka, że nie mieliśmy dostępu do akt prokuratorskich.
Bardzo proszę. Ja rozumiem, ale pan poseł Urbaniak wypowiedział się w tej sprawie, przedstawił, jak wyglądała sprawa.
Panie marszałku, pan jest legalistą, za to szanujemy pana.
Ja rozumiem, zdaję sobie z tego sprawę, natomiast jest to sprawa, która powinna być rozstrzygnięta na posiedzeniu komisji. Komisja przegłosowała, przedstawiła sprawozdanie, ale to proszę o tym rozmawiać na posiedzeniach komisji.
Ale bez akt prokuratorskich. No ale pan rządzi tutaj, pan rządzi.
Dzisiaj ja się niczego nie boję, ja stosuję regulamin. Ale proszę nie imputować mi, proszę opuścić mównicę, bardzo proszę o opuszczenie mównicy, drodzy panowie. Przepraszam. Jeszcze raz, przepraszam, panie pośle. Proszę poczekać chwilę.
Panie marszałku.
Mamy... Tak, ale jak pan na pewno wie, bo jest pan wybitnym prawnikiem, nie znajdujemy się w sądzie, natomiast znajdujemy się w Sejmie. Sejm proceduje według regulaminu, zgodnie z regulaminem, ale proszę do mnie wszyscy nie krzyczeć naraz, bo nie mogę się spokojnie wypowiedzieć, a chciałbym. Sejm wczoraj dał prawo i możliwość, zgodnie z regulaminem, wypowiedzenia się osobie, której wniosek dotyczy, czyli panu posłowi Wosiowi. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości, bo co do tego są stenogramy.
Bardzo serdecznie panu dziękuję za tę opinię, panie prezesie. Tak, przyjmuję tę opinię do wiadomości, rani ona moje serce, ale postaram się z tym żyć, panie przewodniczący. Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie, ale proszę się nie unosić, panie przewodniczący, bo może pan przekroczyć pewne granice, których nie chcielibyśmy mieć w tej Izbie przekraczanych. Proszę opuścić mównicę. Nie, nie może pan, dlatego że nie przeprowadza się nad tym akurat. Nie, nie może pan złożyć wniosku formalnego. Drodzy państwo, to nie jest debata. Ale fundamentalne prawo do obrony pan poseł Woś zrealizował wczoraj na posiedzeniu komisji. Na podstawie artykułu 105 ustęp 2 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej poseł może być pociągnięty do odpowiedzialności karnej za zgodą Sejmu. Ale nie jest żadne naruszenie konstytucji, poza tym niewinni nie mają się czego obawiać. Panie pośle, przypominam i cytuję. Przypominam, że Komisja Regulaminowa Spraw Poselskich i Immunitetowych na podstawie artykułu 7c ustęp 5 ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora proponuje, aby Sejm przyjął wniosek o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Michała Piotra Wosia. Na podstawie artykułu 7c ustęp 6 ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora Sejm wyraża zgodę na pociągnięcie posła do odpowiedzialności karnej w drodze uchwały podjętej bezwzględną większością głosów ustawowej liczby posłów. Głosować będziemy nad wnioskiem o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej pana posła Michała Piotra Wosia. Głosujemy. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku prokuratora krajowego z 28 maja 2024 roku o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Michała Piotra Wosia za czyn określony w tym wniosku, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 439 posłów, większość bezwzględna to 231, za 240, przeciw 192, wstrzymało się 7. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Michała Piotra Wosia za czyn określony we wniosku prokuratora krajowego z 28 maja 2024 roku.